Cześć. Dziś nagrywamy cztery, nie wiem, jakieś cztery jakieś aplikacje. Pierwsza to Lither by Programix. Start. I mamy zapalniczkę. Trzeba ją otworzyć i zapalić. Jakoś to można zdmuchnąć. Nie wiem, nie da się. O kurde. Patrzcie. To była pierwsza aplikacja. No. Zaczynamy kolejną aplikację. Opa. Klikamy i się nam nalewa picie. O kurde, wlałem, nie? O kurde. O, trzeba tak trzymać tableta. Ops, przepraszam. Przepraszam za ten dźwięk, ale to deszcz. O, klikacie to. No kurde. Co się... O, klikacie guzik i wam się napełnia. O, i trzeba to jakoś wypić. O. Chyba to trzeba przechylić. O, i wam się wylewa. Tak. Kolejną już aplikację. I trzeba to kliknąć. Poczekajcie, podgłoszę. O, i trzeba tak. Na przykład można tak. Halo. Halo. No i takie coś. O, jak słyszycie, dziwna aplikacja, ale nawet fajna. Ostatnia aplikacja to gnieć mrówkę jakoś tak. O, trzeba, poczekajcie, przepraszam za reklamę. O, kliknąć play. No i co się stało? O, mamy biały ekran. Tym białym gówno wywaliło mnie. A, poczekajcie, jeszcze raz włączymy. O, trzeba kliknąć play. O, i trzeba dalej classic. O, i trzeba nawalać mrówki. To samo chyba za... A nie, dobra. Oj, muszę tak zgniatać mrówki. Nie wiem, według mnie najlepsza aplikacja, polecam. To na dzisiaj wszystko. Żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.